W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze, dziękuję Ci za ten dzień, który dobiega końca, za Twoją obecność wśród codziennych spraw, za momenty radości i ciszy, za to, że mogłem uczyć się życia w Twoim świetle. Dziękuję, że jesteś wierny, niezależnie od tego, jaki ja jestem. Panie Jezu, przepraszam Cię za moje upadki, za to, że czasem wybieram wygodę zamiast miłości, że nie słucham Twojego głosu w sercu i za każde nie, które powiedziałem Twojej łasce. Zmiłuj się nade mną, Panie, i odnów moje serce. Duchu Święty, przyjdź tej nocy i napełnij mnie pokojem. W Twojej obecności chcę zasnąć bez lęku. Oddaję Ci moje troski, sprawy nierozwiązane i proszę, bądź moją siłą, gdy przyjdzie poranek. Daj mi serce otwarte i ufne. Z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian. Zło dobrem zwyciężaj. Choć to trudne, tylko miłość naprawdę pokonuje ciemność. Tak czynił Jezus. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Trwajcie w pokoju Chrystusa.